Dzień dobry, a dziś w żółtych papierach zaczynamy od pokazania starej sztuczki. Wiemy już, o czym pomówimy? Temat jest ważny, bo przykład idzie z samej góry, z Sejmu. Poseł Rzeczpospolitej, rozpoczynający swoją kadencję, z dumą ogłasza, iż ślubuje uroczyście jako poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu. Brawo! Niebawem trzeba będzie chyba dopisać fragment, a od czasu do czasu coś zakombinować. Dlaczego o tym mówimy? Niedawno posłanka ugrupowania Kukiz piętnaście postanowiła wyręczyć w głosowaniu swojego partyjnego kolegę.
Przynajmniej jedna z osób głosowała w sposób przestępczy, używając nie tylko swojej karty.
To posłanka klubu Kukiz piętnaście Małgorzata Zwiercan oddała głos za siebie i niezgodnie z prawem za nieobecnego na sali marszałka seniora Kornela Morawieckiego. Tłumaczyła, że marszałek źle się poczuł i upoważnił ją do oddania głosu we własnym imieniu.
A zagłosowała, bo jak wyjaśnił wyręczony w głosowaniu Kornel Morawiecki, marszałek senior, zagrały emocje.
Pewne emocje zagrały, tutaj pewne, pewne jakby no, jej wiedza o tym, że ja tak będę głosował. No, ja wyszedłem na chwileczkę.
Marszałek senior. Ta. Najpierw się dogaduje z koleżanką, aby ta za niego zagłosowała, a jak już się zrobiła spora afera, to pan marszałek senior mówi, że on w zasadzie nie ma z tą sprawą nic wspólnego, że to robota koleżanki, a tak naprawdę zawiniły emocje, które zagrały. Marszałek senior i chciałoby się dodać arbiter elegantum. Skoro tak postępuje marszałek senior, no to posłowie, hmm, jakby to określić, szeregowi, nie mogą być gorsi. Redakcja Żółtych Papierów przyznaje, że kiedy zaczęła przygotowywać materiał o kombinacjach polityków, nigdy nie miała takiego bogactwa materiału. Kojarzycie takiego europosła Platformy Obywatelskiej, pana Tadeusza Zwiefkę? On zna siłę mediów, bo kiedyś tam pracował. No i stał się jednym z bohaterów materiału pokazanego w niemieckiej telewizji. Wyjątkowo szybkonogich bohaterów.
It's seven o'clock in the morning, you're going home.
Es ist sieben Uhr morgens.
What did you do at work today in Strasbourg?
Was machen Sie hier mit Ihrem Koffer?
Ah, <laughs> oh, sorry, I have um,
Nun, ich habe in meinem Wahlkreis heute noch zu arbeiten.
uh, today, uh, but of course, on morning uh, I'm here. Uh, sorry,
Money is not for the constituency.
Aber dafür ist das Tagegeld doch gar nicht gedacht.
Z kolei w przeciwnym obozie, wróć, powiedziałem przeciwny obóz, błąd, oczywisty błąd, jeśli idzie o swoiście pojmowaną hmm, hmm, przedsiębiorczość, nie ma podziału na frakcje. Jest ponadpartyjny klub kombinatora. Zawsze miło wrócić do klasyków i powspominać, jak to się powiada, złote przeboje. A w tej kategorii cały czas na szczycie madryckie trio, Radek Sikorski, prezydent, jeszcze wtedy nie prezydent, Andrzej Duda, Stanisław Łyżwiński, Janusz Wojciechowski. Stara rzecz, a ciągle cieszy. Przykłady możemy sobie mnożyć w dziesiątki, ale frajda niewielka, zatem zostawmy już, jak to się powinno mówić, wybrańców narodu, bo kombinatorów i bajerantów można znaleźć absolutnie wszędzie. Jest na przykład taki dział gospodarki, który sprzedaje cuda. Tak, cuda. Cudowne garnki, cudowne suplementy diety i cudowne, a jakżeby inaczej, masujące maty. Ale że co? Masujące maty? Pokażmy. Człowieku, masz już w domu cudowny garnek, cudowną matę, a małżonka nabyła równie cudowne serum regeneracyjne do rzęs. Czy ta kumulacja szczęścia to już spełnienie wszystkich marzeń? Na twoim miejscu przejrzałbym oferty i poszukał, czy gdzieś nie sprzedają cudownego mózgu. I na tym, przynajmniej na razie, bym poprzestał. Ale wszelkiej maści kombinatorzy potrafią iść dalej. Zastosować tak zwany marketing agresywny, w dodatku żerujący na uczuciach rodzinnych.
Dzień dobry, babciu. Halo, babciu.
Tak?
Babciu, cześć.
A, a... Ania? Co się stało, dziecko?
Babciu, wiesz co, ja właśnie jechałam do ciebie i wiesz co, i walnęłam autem w innego faceta.
Tak? Ojej, a to mi się nic nie stało?
Babciu, nic, tylko ten facet chce pieniądze, bo powiedział, że jak mu nie dam pieniędzy za odszkodowaniem, to zadzwoni na policję. A wiesz, babciu, policja mandat nie chce.
Mhm.
Jesteśmy pod wrażeniem niektórych oszustów, którzy wykazują się sporą kreatywnością oraz cierpliwością, żeby nielegalnie wejść w posiadanie, uwaga, konsoli do gier. Ktoś o prostackim umyśle po prostu włamałby się do domu czy też sklepu, aby ukraść tego typu sprzęt. Ale nie, to byłoby zbyt łatwe.
Dwudziestosześcioletni Bartłomiej zabierał wszystko, co przedstawiało wartość. Biżuterię, telefony komórkowe, a nawet konsole do gier.
Złamać niewieście serce, aby jej ukraść konsolę do gier? A w co ty, cwaniaczku, będziesz grał na tej konsoli? W Podrywacza trzy? W przygody Don Juana? Jak się przyznać przed kumplami? Zapytają, e, skąd masz taką fajną konsolę? A wiecie, zabrałem byłej narzeczonej. No dajcie spokój, jak to brzmi? Mam nadzieję, że jej przynajmniej zostawiłeś cudowne serum regeneracyjne do rzęs, no bo to już byłoby nie fair.
Było oszustwo na wnuczka. Było oszustwo na miłość, ale jak się okazuje, wyobraźnia kombinatorów i oszustów jest no po prostu nieograniczona. Można też na przykład oszukiwać na pszoniaka.
Mechanizm jest prosty. Osoba podająca się za pełnomocnika lub osobę upoważnioną ze strony znanego aktora, akurat w tym wypadku jest to pan Wojciech Pszoniak, proponuje przeprowadzenie zajęć ze studentami za oczywiście odpowiednie wynagrodzenie w związku z faktem, że ta i ta osoba uzyskała tytuł doktora.
Znając naszą finezyjną, nieokiełznaną wyobraźnię, niedługo znajdzie się taki cwaniak, który zacznie sprzedawać bilety na autorskie spotkania z Mikołajem Kopernikiem i zrobi ekskluzywny wywiad z Józefem Piłsudskim. Można też oszukać na policjanta. To już czysta perfidia, ale też przyznajmy, spora doza finezji. Byle debilny hejter, pozdrawiam, tego nie wykombinuje. Zobaczcie, jak to wygląda.
Proszę pani, nasza komenda pracuje nad szajką oszustów, którzy dzwonią do takich osób jak pani. Podają się za członków rodziny i proszą o pieniądze, bo coś im się stało.
Boże mój, to tak właśnie było.
My właśnie obserwujemy tego człowieka, który do pani dzwonił. Na pewno nie jest to pani wnuk, który w tej chwili jest w Anglii. Potrzebujemy pani pomocy.
Na szczęście kreatywnością wykazują się również ci, którzy nie życzą sobie wizyt akwizytorów. Nie ukrywajmy, jeśli ktoś sobie wywiesi napis akwizytorom dziękujemy, to przecież skuteczność tego napisu jest żadna. Równie dobrze można sobie wywiesić tabliczkę z napisem, yy, czy ja wiem, Boże Narodzenie jest w grudniu, albo lubię winogrona. Tabliczka akwizytorom dziękujemy ma dokładnie tyle samo sensu, jak gdybyś mieszkał człowieku koło lasu i napisał na drzwiach, że zimą polne myszy mają zakaz wstępu do garażu. W przypadku akwizytorów trzeba o wiele więcej determinacji i nie ukrywajmy, zaangażowania. No i na koniec wróćmy do naszego już niezrzeszonego posła, ale cały czas marszałka seniora Kornela Morawieckiego. Kombinować to jedno. Życie szybko nas uczy bolesnej prawdy, że kto nieźle kombinuje, temu łatwiej w życiu. I to we wszelkich jego dziedzinach. Równie ważne jest jednak tłumaczenie, kiedy nas na tym kombinowaniu przyłapią. Oto okazuje się, że to nie marszałek senior jest winien, tylko no tak naprawdę jego koleżanka.
Ona pewno zrobiła błąd, że tam nacisnęła ten guziczek za mnie. Nie dlatego cię wybierał posłem, żebyś ty w ogóle nie, nie, nie zabierał głosu.
No bo to, to, jest, to, to nie jest sposób rozwiązania jakby no, demokratyczny. Ty jakby zaburzasz tę demokrację. Tam, tam poseł Małgorzata Zwiercan demokracji nie zaburzyła, bo zagłosowała tak, jak była moja wola poselska. Dokładnie tak samo zagłosowała.
To ja już chyba bym wolał podwędzić byłej narzeczonej konsolę do gier i liczyć, że się nie wyda. Natomiast dla marszałka seniora, który bezdyskusyjnie został bohaterem odcinka, gratulujemy, mamy specjalny pomysł. Otóż proponujemy upgrade demokracji. Głosują tylko szefowie klubów. W tym momencie opozycja może spokojnie wetować ustawy rządzących. Proste? I z tym pomysłem, drodzy widzowie, zostawiamy was do następnego tygodnia. Do zobaczenia.